Okej, nagrywa się?
Nagrywa się?
Tak, już się świeci ta lampka obok kamerki, nagrywa się.
Tak jak mówiłem cztery miesiące temu, osobiście też chcę porobić więcej materiałów właśnie związanych ze Scottem Pilgrimem i oto jeden z nich. Mianowicie w tym filmie przyjrzymy się, kto pod kogo podkłada głos w tym animcu. A mianowicie zobaczymy, kto podkłada głos Scottowi, Ramonie, Knives, Kim, Stevenowi i młodemu Nilu. Zanim jeszcze zacznę, robiąc ten film inspirowałem się filmami, które robił Chamski Wilk. Tylko, no wiadomo, on robił o Fortnite, ja robię o Scotcie. Też nawet pisałem do niego w tej sprawie i cóż, widzicie ten film, więc raczej wiecie, jaka była jego odpowiedź.
Po pierwsze, pierdo... Po drugie, nie!
Ale i tak wolałem napisać, żeby tam potem nie było jakichś tam problemów. Tak jak miał pewien inny ziomek i powstał na ten temat film. Plus też mała prośba. Jeżeli gracie w Fortnite'a i tam kupujecie jakieś tam pierdoły czy coś, czy tam po prostu kupujecie gry na Epiku, bardzo byłbym wdzięczny, gdybyście korzystali z jego kodu twórcy w sklepie. Kod Chamski. A teraz bez przedłużania zobaczmy, kto podkłada głos.
Nie biorę z wypożyczalni. Korzystam z wielkiej sieci internetowej. Mów, co mam wziąć.
Za głos Scotta w polskiej wersji odpowiada Maciej Dybowski. Jest on moim zdaniem jednym z popularniejszych dublerów, zwłaszcza jak wszedłem na jego stronę na Dubbingopedii, no to raczej jest ustawiony. Chociaż nie wiem, ile tam płacą dublerom. Wracając. Na pewno gracze gier Riotu kojarzą go, gdyż ten właśnie jegomość podkładał głos pod Ekko, czy w LoLu, czy w Arcane, czy właśnie w grze, która jest dedykowana tej postaci.
Go zabrała. Odzyskam golem. Biegnij z powrotem do kryjówki. Tu nie jest bezpiecznie. Dzięki, Eko. Jesteś super. Ludzie się zmieniają.
Ta, zauważyłam.
Pracujesz dla Silco?
Z takich jeszcze popularniejszych rzeczy to właśnie on podkładał głos Davidowi w Cyberpunk Edgerunners.
Pracy? Mnie to bardziej wyglądało na kradzież, no nie?
Naprawdę? Jesteś gliną?
Nie wierzę, jesteś złodziejką.
A tak to też podkładał głos w Akumakun.
Słuchaj, jeśli musisz mnie wzywać, to są inne sposoby. Możesz po prostu do mnie zadzwonić.
Telefony to strata czasu. Istnieje też ryzyko, że nie przyjdziesz od razu.
Najnowszym Doktorze Who.
Dałaś radę.
Wybacz, tak jakoś wiesz, nigdy wcześniej tego nie robiłam.
Nie no, spoko, niecodziennie uciekamy przed potworami.
Nie, ja o przytulaniu.
Pierwszy raz się przytulałaś?
Tak.
Czy nawet podkładał głos w grach z udziałem Spidermana. Nawet raz się w niego wcielił.
Przyjazny pająk z sąsiedztwa. Do usług.
O ja! Mamy w drużynie Spidermana? Ale super!
Ech, dałybyśmy radę bez niego.
Ej, bez nerw, tygrysico. Ja tu nawet wymieniłem kostium i w ogóle.
Wyglądasz, jakbyś miał tu zejść. Poszukam ci koca.
Kolejną postacią jest Ramona Kwiatkowa. Jej podkłada głos Aleksandra Nowicka. Głównie znam tą osobę z tego, że ona podkłada głos Lobie w grze Apex Legends. A czemu ją stąd kojarzę?
Nie szata zdobi człowieka, ale tobie nawet najpiękniejsze ubranie nie pomoże. Mam nadzieję, że to nie miało mi zaimponować.
Ja miałam skromne początki, a ty skromny koniec.
Co tu dużo mówić? Nie wchodź mi w drogę. Miłość jest ślepa, dlatego nie udało ci się mnie trafić.
Loba to jest złodziejka, mm, która jest bardzo sexy <laughs> przy tym wszystkim. Chodzi w szpilkach, walczy w szpilkach. No i jest podobno bardzo dobrą postacią.
Say less.
Ale nie tylko z tego oczywiście jest znana pani Aleksandra, ponieważ grała też w różnych innych serialach czy nawet filmach. Oto przykłady.
Nie rozumiem, jak to odrosła?
Jeszcze wczoraj ta ryba miała jedną płetwę, jasne? Wiem, bo mam ją od zawsze. A dzisiaj? Co tu widzisz?
No widzę tu...
Dwie płetwy! Tak, wybacz. Gunia ma nagle dwie płetwy. Czy to, to normalne takie?
Chcesz, to ci wymienię, tylko że wiesz, mówiłam ci wczoraj, one wszystkie mają.
Czekaj, co? Jak to wczoraj? Nie było mnie tu wczoraj.
Jak miło, że wreszcie mogę pana poznać, panie Buf. W końcu spotykam osobiście drugiego najlepszego złodzieja sztuki na świecie.
O, no dobra. Elegancka zagrywka, no. <laughs> Przyznaję, parę razy ci się poszczęściło.
Jestem Erik Alberg, nowo mianowany komendant Trollberskiej Straży. A to moja koleżanka Gerda Gustaw.
<clears throat> A dokładniej zastępczyni komendanta. Przyjaciele mówią mi wiceszefowo.
No to co, skończyłaś pracę?
Jasne. A jak u ciebie?
Jeszcze tylko kilka kliknięć.
No to pospiesz się i wychodzimy.
No i też trudno tu nie wspomnieć o tym, że Aleksandra Nowicka reprezentowała nas, Polaków, podkładając głos pod Lidię Sobieską z Tekkena.
Mam chwilę przed kolejnym spotkaniem. Ciekawe, czy tamta restauracja jest jeszcze otwarta. Ty też! Zaczynajmy! Tylko tchórze tak robią.
Wow! Jesteście najlepszym zespołem w dziejach całego świata!
Następną postacią jest Knives Chau, pod którą podkłada głos Aleksandra Kowalicka. Aleksandra Kowalicka też ma na swoim dubbingowym koncie sporo wystąpień, głównie w filmach z tego co widziałem. Ale co mnie zaskoczyło to to, to nie dość, że podkłada ona głos jednej postaci z Fortnite'a.
Idą w naszą stronę! Budujemy. Zadymiam. Mówisz, zaraz się rozwalę!
To jeszcze podkłada ona głos Zoe w LoLu.
Wcześniej byłyście bardziej urocze. Zleciałeś z nieba prosto do mojego serca! Uwielbiam twoją bandanę! Mogę sobie taką zrobić? Zakumplujmy się! Hej, wracajcie! Chcę się tylko pobawić!
A tak poza tym to podkłada ona głos w Star Butterfly kontra Siły Zła.
Hej, zdążyłeś!
Eee, co? Przepraszam, Star. Już od rana pisałam do chłopaka, żeby mógł się z nami spotkać.
D C Super Hero Girls.
Wiedziałam, że to Lex. Lex? Ja nie jestem Lex! Jestem! Ech, chwileczkę. Jestem Lina! Lina Luthor! A to wszystko? To jest mój plan, a nie mojego brata! On by w życiu nie wpadł na tak dobry pomysł. <laughs>
Glitch Tech, które swoją drogą muszę nadrobić.
Smash.
Co? Ty to widzisz? To oznacza, że twoja siostra spuści dziś bęcki bandzie frajerów. Jestem niezwyciężona!
Oraz w różnych filmach. Poproszę o przykłady.
Dawno, dawno temu żył sobie mały książę, który mieszkał na planecie niewiele większej od niego samego i który bardzo pragnął mieć przyjaciela. Bardzo dojrzałe, Pugsley.
Oj no weź! W moim wieku nie rzucałaś toporem?
Oczywiście, że tak. Ja nie pudłowałam.
Coś, czyli że co?
To, że Scott żyje.
Ha, bo krupier zawsze wygrywa.
Hmm?
Taki głupi tekst usłyszałam od takiego głupka.
Ech. Kim? W początku myślałem, że podkłada jej głos ta sama aktorka co Vex w LoLu.
Po prostu się poddaj, jak ja. Wcale cię nie muszę słuchać, Viego. Nie jesteś moim prawdziwym ojcem. Ułatwmy sobie życie. Ja tu poczekam, a ty idź umrzyj.
Jednak się myliłem. A podkłada jej głos Natalia Kujawa, która w porównaniu do poprzedników nie ma aż tak sporej listy. Mimo małej ilości rzeczy znalazłem parę, z których możecie znać panią Natalię. Zaczynając od tego, że podkłada ona głos Raze w Valorancie.
Tyle nowych zabawek, które chcę wypróbować! Sprowadźmy chaos! Wydajcie kasę, nim ją stracimy. Uwielbiam eksplozję. Cicho.
Calvin Wolf, chyba dobrze przeczytałem, Monster High.
Ty też byłbyś narażony, nie tylko ja. Umiem o siebie zadbać.
Może spróbujemy ją uśpić?
O! Czyżbyś znał jakąś kołysankę dla muchołówek?
Na bazu Astralu kończąc.
To była moja babcia. Jestem Easy.
Easy? Przecież ty byłaś przed chwilą... No weź, nie psuj mi kota.
Mruczy sobie, jak każdy kot.
Tak, ty to lubisz?
Jak się okazuje.
Huh.
Mam nadzieję, że jesteś gotów do akcji, bo brakowało nam tylko pilota.
Tak, wiem, że jest tego trochę więcej. Na przykład Minionki, Wejście Gru, czy Venom dwójka, ale prawdopodobnie powiedziała tam z jedną bądź dwie kwestie. Bo znajduje się ona w zakładce w pozostałych rolach, a szkoda, bo naprawdę ma bardzo fajny głos.
Ten zespół nie ma sensu bez Scotta. Wiesz, on wnosił coś do ogólnego brzmienia. Coś, no... nie do opisania.
Stevenowi, nie Universowi, podkłada głos Sebastian Machalski, który ma bardzo podobny głos do Archneła. Ej, beka by była, gdyby się okazało, że to ta sama osoba. Czekaj, co? Uczestnik piątej edycji Talent Show The Voice of Poland emitowanego w T V P dwa? Co jest ku...
Cześć, Sebastianie. Wiesz co, musisz jeszcze trochę popracować. Masz bardzo ściśnięte gardło.
Zauważyłem taki problem, na którym, na, na którym mógłbyś trochę popracować. Moment startu dźwięku, atak na dźwięk. Masz mocny i konkretny, ale ten dźwięk spada z tonu od razu. Spróbuj powalczyć o trzymanie dźwięku na tonach. Każdy musi być po prostu czyściutki. Jak nie, to jeszcze raz. Jak nie, to jeszcze raz.
Te, ale nieźle. Wystąpił w The Voice of Poland, dali mu parę rad i teraz się rozwija jako dubler. Oddało! Ale wracając, Sebastian Machalski ma też na swoim koncie masę udziałów, jeżeli chodzi o dubbing, choć najbardziej ja go rozpoznaję z kreskówek, co leciały na Cartoon Network.
Zbysiu, nie!
Co? O, okej. Wcześniej uszy mi nie działały z jakiegoś powodu, ani usta. Przepraszam, stary. Właśnie, czemu ubrałeś się jak ja? Znajdź własny styl. Co?
Wujcia dobra rada!
Czyli inaczej twój cioteczny dziadek i wszystkich ludzi na całym świecie. A kiedy wpadnie z wizytą, to możesz być pewny, że jej nie zapomnisz.
O, kocham pociągi!
Chętnie bym coś powiedział, ale chyba przemilczę.
Lepiej idź do Raven, niech cię podszkoli. Ona weszła na wyższy poziom.
Ty to widziałeś? Uuu.
Też chcę być taki wielki i fajowy. Wszyscy zróbmy się lepsi.
Mówisz masz, brachu.
A z innych rzeczy?
Dziś jest wielki dzień, a jak wiadomo, jaki dzień, takie śniadanie.
Wierzymy w ciebie, wujku Donaldzie.
Skoczę po żelazko.
Normalnie powaliliście zębobestię z palcem w nosie.
Nie, nie było tak łatwo.
Ta, widziałem, że się okropnie namęczyłaś.
W ogóle zaskoczyło mnie z początku, jak zauważyłem, że podkłada on głos w Kapitan Laserhawk, którego zrobiłem recenzję, ale gdy połączyłem pewne kropki, no to wszystko stało się jasne.
Ty tchórzu! Zamknij mordę i ruszaj dupsko. Zabieramy cię do sądu.
Historia sprzyja ludziom prawym.
To się jeszcze okaże, prawda? Cholera! Gdzie on do diabła jest? Kurwa mać!
Widzisz, dlatego właśnie piszę teraz scenariusz. Więc nie dzwoń, bo nie mam czasu. A, to ja twój syn, tak w ogóle.
Szczerze? Nie spodziewałem się takiego zakończenia. Młodemu Nilu podkłada głos Jan Wieteska, który mam wrażenie, że dopiero co zaczął swoją przygodę, jeżeli chodzi o dubbing. To w sumie też pokazuje jego strona na dubbingopedii. Naprawdę aż tak małej ilości się nie spodziewałem. Ale hej, każdy od czegoś zaczyna. To nie? I na tym kończymy. Owszem, mógłbym dać jeszcze parę osób do tego filmu, no ale hej, trzeba coś zostawić na resztę odcinków, prawda? Po drugie, szukanie tych rzeczy, w których podkładają dane osoby swe głosy, nie należy do najłatwiejszych. Zwłaszcza jak na dubbingopedii jest napisany dany odcinek, w którym rzekomo słychać tą osobę, a potem się okazuje, że takiego wała. Sam nie będę ukrywał, że jak kogoś udało mi się znaleźć, to miałem takie...
Jack, czy mnie słyszysz?
Ale hej, mam nadzieję, że wam się spodobało. Zapraszam do Chamskiego Wilka, bo to od niego wziąłem pomysł na ten film i nie zapomnijcie o używaniu jego kodu twórcy, gdy kupujecie coś tam w Fortnite. Następny film spodziewajcie się tak na listopad, bo na październik mam inny plan. I może też przy okazji odpowiem na pytanie, kiedy pojawi się odcinek drugi z tego.
Dowiesz się w swoim czasie.
Ode mnie to tyle.
Cześć!